Ty jebana, jaka czarna się schowała! <laughs> Gdyby nie odblask sukienki, to bym jej nie zauważył. Kurwa, naturalny kamuflaż. Może, bo tu mamy pokoje, kurwa, z każdej jebanej.
Pilnuję drzwi.
Kurwa!
Co?
Bezprawne użycie siły zrobiłem, bo chciałem go walnąć, żeby się zamknął. No ja go i tak nie mam zrobione, więc...
Zabijmy go od razu.
No dobra, namówiła.
Nie mnie!
<laughs>
<laughs> Jak podskoczył?
Bo, ale to jest bez sensu. Dajmy takiego Żyda. Podszedł do mnie Żyd. I zapytał się mnie o drogę, no to z odruchu dostałby kurwa lepec. Za przekroczenie przestrzeni osobistej chociażby, nie? A tutaj kurwa nie możemy, no. Tak się nie robi.
Bye bye.
To jest, nie podoba mi się to.
Oho, ktoś jest za drzwiami. <laughs>
You good?
Pomożecie?
O ty kurwo!
Jedna osoba?
A! Nożownik. Jebany mi jumpscare'a sprzedał.
Ale żyjesz.
Żyjesz? Nie żyjesz?
Nie, nie żyje, nie żyje.
Ja pierdolę, kurwa.
O kurwa, mnie też! Oj, kurwa nie widać, że
Czarnoskóry. A, tylko ja od razu mówię, usłyszałem, że mam wyjebane, idę na specnaz.
Dobrze, dobrze.
Jeśli coś się rusza, to ma kurwa przestać.
Tak. Ćpuna, dobra. Tylko zobacz, w momencie jak ja to robię, co? Weźmy go, aresztujmy, żeby na mnie ten. No też opcja w sumie. Zapomniałem. <laughs> Tylko w momencie...
O! <laughs>
A propos. A propos, właśnie mówiliśmy, nie?
A prawo, o, jeden poleciał w lewo. O to chodzi. Mówię o izraelskim wejściu. No, przyjmijmy, że ja cię nie widzę, nie?
No, no.
Wchodzę.
Dobra, możemy kontynuować. <laughs>
<laughs> Mówię o izraelskim wejściu. To teraz.
Przerywają, nie?
Dziękuję.
Proszę bardzo.
No, to jest jedyny powód. Ja już tu odjebałem tryb specnaz.
No, mogę zahostować jeszcze raz i ten, i byś dołączył sobie do nas. Kurwa.
To zahostuj.
Dobra.
<laughs> Wyjebałem mu beret.
No spoko.
Wiesz, no jak, w przypadku jak się szybko wlewamy, to kurwa macie, ja mam noktowizor, chuju.
<laughs> Ja też.
Ja się odwracam. Aaaa! Kurwa!
<laughs>
Aaaa!
Knock, knock, nigga.
I to zadziałało perfekcyjnie.
<laughs>
No, kurde, ty, no jak martwy normalnie.
Kurwa. Przestań się ruszać. No, zadziałało.
Tamten z tyłu.
<laughs>
Nie.
Kurwa. Przestań się ruszać. No, zadziałało.
O. Tamten z tyłu siedzi.
<laughs> Klaudia mi napisała, że Oskar nie przeklinaj tak, bo piesek się boi. Bo pieska niestety uwarunkowaliśmy, że jak słyszy przekleństwa, to myśli, że coś zrobiła źle.
Ja myślę, że pies reaguje na ton głosu, a
Oskar.
Co?
lekarze to nam musisz mówić super beczek kiszonej kapusty.
<laughs>
Dobra, ja sobie zmienię bridge shotguna na taran.
Poziom czy... Czyli poziom, po prostu przeklinaj, ale mów to takim tonem, jakbyś próbował podniecić. To wtedy piesek nie będzie się bał.
<laughs> Siusiaczki!
No tak.
Kurwa!
Kurwa.
Okej.
Myślę, że powinniście się kurwa wszyscy leczyć, nie?
Pierdolę. Dobra, chuj ci w dupę.
<laughs>
I potem. Ale gramy.
<laughs>
Dobra, gotowy?
3, 2.
Nie.
Dobrze, że nie puściłem.
O chuj.
No odminął.
One nie są czasami tutaj zaminowane?
Nie.
Ja pierdolę.
Wyczuł dupskiem?
Wyczuł dupskiem.
Szósty zmysł, kurde, chuju głupi.
Wystarczyło nas tylko wysadzić parę razy drzwiami.
Już chciałem je wyjebać na minę.
No. To się nie ma, szkoda, że nie ma innych wzorków.
Dobra, to czekamy jeszcze na pana pytałkę.
I to jeden w tych getrach jebanych.
Jeszcze to trochę potrwa.
No to lecimy.
Krok dalej.
Kurwa, ten żółw na plecy.
Kubuś wygląda, jakby miał wyłączyć bodycama po prostu.
<laughs> Tak?
Idealnie, żeby głową go zasłonić, żebym go czasami nie zabił. Musicie wołać, nie?
Lepiej późno niż wcale.
Ej, gra mi się zjebała i cały czas mi kurwa flash przed ryjem lata.
Tak. Mi też, kurwa, ale już dokończymy, no.
Mi też.
O, dole. Ready?
Kurwa, jakie spazmy!
O.
Ja widzę, jak ten flash tutaj napierdala. Zobaczysz na nagraniu.
No. Dobra, mam tu skutę gościa.
Dobra, ja mam drzwi po prawej, jednej i drugiej pootwierane.
Idę do ciebie.
Dobra, ja z daleka ubezpieczam.
Nie widzę, co jest w scenie, w DJ-ce.
Co to?
Kurwa, nie strzelaj w balon teraz.
Co to było?
Tym razem to nie ja.
Kurwa, czekaj, tu są jeszcze schody, jesteście odsłonięci, nie? Od tyłu.
To nie poziom napierdala w balony, tylko ten flash nakurwia w balony.
O Boże święty.
<laughs> Cześć.
No bo zablokuję drzwi, żeby do piwnicy nic nie wylazło.
Patrz tam, Michał, tamte drzwi.
Tak.
Dobra. Idziemy dalej.
Dobra.
Kolej po prawej, zobaczcie.
Dobra, Aleks, jestem z tobą.
Z kuchnia?
Chyba ta.
Tak? Czysto, nic nie widzę.
Dobra, Kubuś, sprawdź tam ten pokój.
Kurwa, ten flash, nie, no ja nie mogę.
Tutaj pusto.
Chuj mnie strzeli, nie? To musi być running joke całego odcinka po prostu, że cały czas robi ding.
Drzwi na końcu to są te.
Tak, wpadła Eska.
Jest! SK wpadła, dostałem.
Dobrze, Dolina, w końcu robimy nasz...
Jo? Za co? A, bo Medal of Valor, jo?
Ja... Tak, tak.
Ta.
A to za robienie esek jest.
Ja pierdolę.
Ja zrobię...
Panowie, do końca gry nie zdejmuję tej hawajskiej polówki. Pierdolę, zasłużyłem.
<laughs> Ernet. <laughs> Same. <laughs>
Mogę go zabić?
Zabij go.
Chodź, Aleks, idziemy cię zabić na dole.
Dobra, dawaj.
Ja wam to rozświetlę.
<clears throat> Nie, czekaj. Gdzieś się schodziło na dół.
Nawet mnie dobrze zajebać nie potrafisz. Pedale.
Tutaj. <laughs> Pewnie ma stalowe płyty.
<laughs>
O! Jest! Udało mi się!
Nareszcie.
Zabiłem cwela.
Jakie skillisiu. Czysto.
Dobra, drzwi wyjściowe.
<clears throat> A te drzwi tutaj się otwierają za tobą? Nie.
No szafa, ale tam nic nie ma.
Ta.
<clears throat> O!
Dobra.
A mi nie pokazywało.
3, 2.
Cześć, mogę zamknąć?
No, <laughs> nara.
Zamknęli mnie w szafie.
Aleks, czy chcesz wyjść z szafy?
Daj klina, daj klina.
Aha.
Czekaj, da się?
Siema, właśnie,
No właśnie nie wiem.
Wejdź tam, wejdź.
właśnie.
Zamknij. Nie, nie da się. Dobra.
Bo...
Dobra, wychodzimy na zewnątrz.
Mhm.
Co masz na sobie?
W sumie t-shirta z 4F-a.
Ale geje, gardzę wami.
Dobra, kontynuuj, jak go już nie ma. Dobra, mów. No to teraz ściągam z ciebie koszulek, Aleks.
Pierdo.
Ja.
Czekaj, będzie czas. O tak, dawaj tego świata.
Już koniec?
O, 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 o. <laughs>
Poziom? Tym razem nie zapomniałem o OBS-ie.
No.